Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie 7 lipca w czwartek. Usłyszymy dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Będzie to rozdział 10, a wersety od 7 do 15. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeszua powiedział do swoich Talmidim: Głoście, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie cierpiących na caraat, wypędzajcie demony. Otrzymaliście za darmo, więc dawajcie, nie prosząc o zapłatę. Nie bierzcie pieniędzy do trzosa, ani złota, ani srebra, ani miedzi, a w drogę nie zabierajcie torby, ani dodatkowej koszuli, ani butów, ani laski. Robotnik powinien dostawać to, czego potrzebuje. Kiedy przybywacie do miasta czy wioski, rozejrzyjcie się za kimś godnym zaufania i zostańcie u niego aż do chwili odejścia. Kiedy wchodzicie do czyjegoś domu, powiedzcie Shalom Aleichem. Jeśli dom na to zasługuje, niech wasz szalom spocznie na nim, a jeśli nie, niech wasz szalom powróci do was. Jeśli jednak w jakimś domu czy mieście nie przyjmą was, ani nie będą was słuchać, opuśćcie ich, strząsając proch z waszych stóp. Doprawdy mówię wam, że znośniej będzie w dniu sądu mieszkańcom Sodom i Amory niż temu miastu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ukochani, przedziwny jest ten fragment, a zwłaszcza to ostatnie zdanie. Lżej będzie w dniu sądu mieszkańcom Sodomy i Gomory niż temu miastu. Przeraźliwe to są słowa. A jakiemu miastu? Temu, w którym nie przyjmą was, ani nie będą was słuchać. Słuchać. Ciekawe to jest, że Jezus jakby pokazuje, że miasta grzeszne będą miały lżej niż miasta, w których wzgardzono słowami apostołów.
Dzisiaj, myślę, nie brakuje tych miast, które gardzą słowami Ewangelii. Tego właśnie, tego pierwszego zdania, które usłyszeliśmy. Idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Boże. Później, owszem, tu było, Pan Jezus mówił o tym, co mają robić, że mają uzdrawiać, mają wypędzać demony, mają wskrzeszać umarłych, ale tak naprawdę istotą tego wyjścia było idźcie i głoście. Jeśli głoście, to znaczy, że komuś mamy głosić, do kogoś. I właśnie to, że jak was nie będą słuchać, to strząsając proch z waszych stóp, powiedzcie im, lżej będzie Sodom i Amory, Sodomie i Gomorze, niż wam w dniu sądu. Więc, kochani, dzisiaj też znowu po raz kolejny chcemy zrobić to postanowienie, aby słuchać sercem Słowa Bożego, aby go słuchać. Też patrzcie wokół siebie, czy macie ludzi, którzy słuchają Słowa Bożego i dzielcie się tym Słowem. Bądźcie tymi też robotnikami, którzy będą nie tylko mówili o modzie, pogodzie, inflacji, cenach, ale będą mówili też o Królestwie Bożym, że jest inny świat, że jest inny świat. Teraz w ostatnich dniach gdzieś spotkałem kogoś i mówi ta osoba do mnie, nie wiemy, co nas czeka. Oczywiście, że nie wiemy w tym takim ziemskim wymiarze, nie wiemy, co nas czeka, ale ten ziemski wymiar to jest tylko jakiś fragment tego naszego życia. A tak naprawdę, można powiedzieć nawet fragmencik, bo tak naprawdę liczy się to, co wieczne, a tam wiemy, co nas czeka. Wiemy, co nas czeka. Śmierć, sąd, niebo albo piekło. To są rzeczy ostateczne. Także my wiemy, co nas czeka. Prędzej czy później staniemy w Królestwie Ojca i będziemy sądzeni z miłości. Z miłości do Boga i z miłości do ludzi. Więc ci ludzie, którzy nie chcą słuchać tego, mogą się nawet zwać chrześcijanami albo tam nie wiadomo kim, ale jeśli nie chcą słuchać i pokładają swoją nadzieję, ufność w tym, co przemija, to są godni politowania niż mieszkańcy Sodomy i Gomory, którzy być może dlatego grzeszyli, że im nikt nie ogłosił Królestwa Bożego.
Bo dzisiaj też jest wiele takich miejsc. Wczoraj mieliśmy tutaj biskupa w naszym rozważaniu Ewangelii, więc również w Papui jest jeszcze ciągle wielu ludzi, którzy nie słyszało o Bogu, o Jezusie, o miłości Boga i człowieka, o dwóch przykazaniach miłości. I w pewnym sensie ich grzech jest niezawiniony. W pewnym sensie. Oczywiście, że mają też sumienie, to jest dobre, co jest złe, ale w pewnym sensie jest ich grzech niezawiniony, bo nie słyszeli tego jeszcze, co my już znamy. O wiele gorszy jest ten, kto słyszy, albo zna, albo nie chce tego słuchać. Mówi, nie potrzebuję tego waszego Słowa Bożego, nie potrzebuję tego. Jezus mówi, strząśnijcie proch, jeśli was nie będą chcieli słuchać. Strząśnijcie, a temu miastu będzie to sąd nieubłagany, że wzgardzili Słowem Bożym, że wzgardzili Słowem prawdy o innym świecie, wiecznym świecie, o Królestwie Ojca. Dzisiaj też tak ucieszcie się żywo tym, że słuchamy Słowa Bożego, tym, że możemy przyjmować też to Słowo sercem. Ucieszcie się tym i słuchajcie. Wytrwale słuchajmy, wszyscy wytrwale słuchajmy tego Słowa i dzielmy się tym Słowem. Idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Boże. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Boże w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, oczywiście, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.